Cześć. Świadomy sukces, Irena Dudek. Co możesz zmienić w swoim problemie, a co nie? Omów różnicę między tym, co jest w Twojej kontroli, a tym, czego nie możesz zmienić. Więc proponuję Ci wziąć kartkę i podzielić na dwie kolumny. Po jednej stronie napisać mogę zmienić, a po drugiej nie mogę zmienić. Zastanów się nad tym i zauważ, że jeśli skupisz się na tym, co zależy od nas i co potrafisz zmienić, zwiększy skuteczność Twojego działania. Popracuj nad tym, czyli rozłóż ten problem na czynniki pierwsze. Zasubskrybuj. Pobierz darmowy e-book 11 kroków do świadomego sukcesu. Pozdrawiam, Irena Dudek.